Erik, ostatni mecz sezonu za nami. Może o tym meczu nie będziemy rozmawiać, ale porozmawiamy sobie trochę podsumowanie jak teraz. Szóste miejsce już wiemy. Takie samo jak w zeszłym sezonie, punktów więcej. Jak, jak, jak finalnie to ocenisz?
Znaczy, lepszy sezon od tamtego. E, więcej emocji, nie, nie było stresu jak w zeszłym sezonie. Trochę szkoda, bo była szansa na coś więcej, ale na razie jest taka nasza realność, że jesteśmy w takim miejscu jak rok temu. E, daliśmy wszystko, walczyliśmy do końca, nie udało się o coś więcej, ale musimy być zadowoleni i też chciałbym podziękować kibicom na, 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 na doping przez cały sezon, bo e, naprawdę dużo, dużo kibiców było na, na meczach, e, dawali tą energię i no, idziemy na, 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 na wakacje i zobaczymy, co będzie dalej.
A powiedz, w podcaście mówiłeś, że mm, słyszałeś, że rozmowy o kontrakcie mają ruszyć w tym tygodniu. Coś się zadziało, jakieś rozmowy w końcu ruszyły w, w temacie kontraktu?
No było coś, ale jeszcze nie ma decyzji, także e, no nie wiem, co powiedzieć. Idę teraz do domu na trzy dni, potem do kadry i zobaczymy, co się wydarzy. E, ale na razie jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Okej, a jakbyś miał wybrać jeden moment sezonu, może być pozytywny albo negatywny z tego sezonu, to, to co byś wybrał?
No, no negatywnych nie chcę mówić, bo było tam kontuzja, dwie kontuzje, także e, pozytywnych było dużo. No, wygrane mecze z, z, z najlepszymi drużynami w Polsce, bo naprawdę z tymi drużynami graliśmy bardzo dobrze, dobrze punktowaliśmy, także, e, ale ogólnie każdy mecz w Zabrzu był coś specjalnego.
Super, dzięki.